Napisałem właśnie list otwarty do Rafała Trzaskowskiego, w którym wzywam go do zaprzestania wspierania przestępczej organizacji Ostatnie Pokolenie. Ostatnie Pokolenie utrudnia życie mieszkańcom Warszawy, blokuje ulice, dezorganizuje życie, a także stanowi zagrożenie dla zdrowia i życia mieszkańców stolicy, ponieważ karetki nie są w stanie przejechać przez najważniejsze ulice i dowieźć ludzi do szpitala. W Niemczech Ostatnie Pokolenie zostało zdelegalizowane, uznane za organizację przestępczą, a w Polsce korzystają z lokalu w centrum Warszawy, wynajmowanego na preferencyjnych warunkach od warszawskiego ratusza. Z tym należy skończyć. Jeżeli Rafał Trzaskowski dalej będzie udostępniał im ten lokal, to będzie ponosił moralną odpowiedzialność za wszystkie skutki działania Ostatniego Pokolenia. Odpowiedzialność tym większą, że on sam publicznie mówił, że planeta płonie, że planeta się skończy, zachęcając tych radykałów do tego rodzaju działań. Ostatnie Pokolenie należy zdelegalizować, należy odebrać im ten lokal, a ideologiczne podobieństwa pomiędzy Rafałem Trzaskowskim a Ostatnim Pokoleniem nie powinny mieć żadnego wpływu na reakcję na to bezprawie.